A w dzisiejszym odcinku zobaczcie między innymi w akcji dwóch zawodników, którzy spokojnie należą do grona jednych z najbardziej obiecujących piłkarzy na świecie.
Pedri. Pedri. Pedri.
Nie no, Kiwior co blokuje. Dobra, gotowe dwadzieścia pięć pików. Gotowe dwadzieścia pięć pików, więc, yy, więc lecimy z tym tematem. Słuchajcie, lecimy z tym tematem. Dawno nie zrobiłem sobie yy, takiej większej ilości pików. No i zobaczymy, czy jakieś Future Starsy polecą, czy jakieś walkouty. Jeśli tak, to yy, chętnie, chętnie, ale ja, ja dziękuję za tego crossa, tylko tak teraz sobie pomyślałem, że po pierwsze to będą chyba niewymienne duplikaty, jeśli już z tych wyższych overalli, a oczywiście narzekać nie będę, a po drugie, no jeśli liczyliśmy na jakiegoś fajnego zawodnika, na którego można przepalić te overale, to na razie się nie doczekaliśmy takiego, no bo, no bo mówmy się, Baggio, Baggio jest taki sobie. Dobra, tutaj wreszcie jakiś gorszy pik, bo poprzednie były całkiem niezłe. osiem trzy, osiem cztery, osiem sześć, osiemdziesiąt siedem Manuel Neuer, więc oddaję, sypię w overallach na razie. Jedziemy dalej, jedziemy dalej i, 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 i weźmiemy sobie João Mario, żeby tutaj nie wchodzić w duplikaty. Dobra. Uuu, jest! Jest pierwsza y, Future Starska. Chciałem powiedzieć, jest pierwszy Future Stars, a tu mamy Future Starskę. Leticia z Manchester United. No bo wiecie, trzeba być poprawnym teraz politycznie w dzisiejszych czasach, więc jak jest ministra, premierka, to myślę, że też Future Starska, jeśli już tak sobie spolszczamy wszystkie te <laughs> angielskie nazwy. Ale ona tylko jeden Playstyle Plus, no, to stoperka z United. No dobra, niech będzie, niech będzie. Przyjmuję ją z otwartymi ramionami. Botman, bardzo proszę. Ale dobra, pik osiemdziesiąt pięć plus jeszcze na nas czeka, więc jak coś, to po prostu wrzucimy tam te karty, które tam nam zostaną. Ok, jeszcze piętnaście pików. Dobrze, kolejny osiemnaście osiemdziesiąt cztery. No zapychamy ten klub dobrymi overallami. Jeden Future Stars trafiony, kolejny osiemdziesiąt sześć. Kompletnie na razie nie wygląda jak player pick osiemdziesiąt plus, tylko jakiś <laughs> znacznie większy. Kolejny raz osiemdziesiąt cztery. Harder. Dobra, zobaczmy, co tym razem. Yy, dramatu nie ma. Uuu, Neymar! Neymar osiemdziesiąt dziewięć, proszę bardzo. Kurczę, szkoda, że ogólnie w ogóle nie pograłem tą kartą w tej edycji. A szkoda, bo ja bym chętniej nim pograł. Yy, o, najchętniej tym Thunderstruckiem, ale, ale to wiadomo, że w ogóle inny pułap finansowy. Yy, dobra, Henry. Henry. Bardzo dobry piki, naprawdę. Myślałem, że dużo gorzej będzie. Tutaj sobie weźmiemy Arona Ramsdale'a. osiemdziesiąt cztery. To już do klubu. Neymar osiemdziesiąt dziewięć. Nie wiem, zajebiście. Yy, teraz taki troszeczkę gorszy pik. No i ostatni pik, dobra, też nie będę brał duplikatu, także ym, na duplikatach zostało nam jedenastu zawodników i zawodniczek. I to wszystko są niewymienne duplikaty, dobra. Więc trzeba będzie to wszystko poprzepalać. A no wszystko to zobaczymy, czy będę taki łaskawy, ale na pik osiemdziesiąt pięć plus jak najbardziej Henry. No to pik osiemdziesiąt pięć plus wjeżdża. Co prawda przepalamy Krosa i yy, panią Henry, Więc no lecą dosyć mocno overale. Dobra, niewiele tu duplikatów zostało. Dobra, ja sobie je po prostu, ja sobie je po prostu przepalę. Nie będę tu kombinować. A może z pika osiemdziesiąt pięć plus coś siądzie jeszcze dodatkowego? Dobra, nie siądzie. Nie będę brał Martineza, bo niewymienny. Wezmę sobie Erbs, żeby tutaj budować folder foderów. Jest! Kuba Kiwior. Nowy transfer. Nowy transfer, słuchajcie, na środek obrony. <laughs> Jedziemy, spróbujemy go. Jestem ciekaw bardzo, jak będzie śmigał. W parze z Maldinim, no będzie miał się od kogo uczyć. Będzie miał się od kogo uczyć tutaj, wydaje mi się. W tych pozostałych ośmiu spotkaniach Champions. O, on ma S P O niby, no właśnie. Tylko że z niego takie S P O... No dobra, ma ciekawy dribbling. Można przetestować Pedrito, no. Można przetestować Pedrito. Tutaj wybitnie nie będzie, jeśli chodzi o zgranie w tym składzie, ale zrobimy z niego dryblera. Masa, e, takiego największego, jaki się tylko da, żeby był. E, czyli zobaczę sobie na Futbinie, jak to, jak to wygląda, ale chciałbym właśnie, żeby on był takim gościem, co na lewej gałce będzie się niesamowicie obracać. E, taki jest plan, ale nikt mu widzę takiego, takiego playstylu nie daje, e, żeby typowo mu podbijać, e, podbijać dribbling. Albo może dał mu właśnie artystę? Miałby wtedy dziewięćdziesiąt dziewięć zwinności, dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu. To jest jakiś pomysł, jeśli chodzi o... No bo maestro to ma dziewięćdziesiąt dziewięć reakcji, dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu. Siła... Nie no, artystę mu dam. Dam mu artystę, słuchajcie. Dam mu artystę. <laughs> Będzie miał w teorii dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu i dziewięćdziesiąt dziewięć zwinności. I sobie będziemy testować, czy faktycznie to czuć w grze. Czyli jest dla niego playstyle artysta. Okej. I teraz plan jest taki, że tego Pedrito... Ja mu jeszcze dam lekko, le, lekko zmodyfikuję tą taktykę i dam mu wspieraj atak. I teraz Pedri ma wchodzić w pole karne, obracać się lewym gałką i odgrywać na sam, on ma mnóstwo, na sam na sam, on ma mnóstwo po prostu asyst notować. Taki jest plan. No można handlować oczywiście, nie? To jest jakaś metoda, no, w tej edycji. Ja tylko tak naprawdę z Championsów zarabiam, więc nie jest taki super zarobek. A tymczasem Pedri, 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 Pedri. I tak chcemy, jeśli już będziemy zdobywać bramki. A, gierka jest za głośno, wiem, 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 że jest za głośno. Będzie miał okazję Kiwior spokojnie popracować z Eusebio. No i rozpracował go, rozpracował go w tej akcji. Bardzo. Tymczasem Davis. Przywołanie na R jeden Winiego. No, obrót w złą stronę. Tu trzeba wracać. Salah kontra Maldini. Kontra Kiwior. Kuba Kiwior. Świetny przechwyt Kiwiora. Nie no, Kiwior co blokuje. Znaczy popełniłem błąd Maldinim, ale można powiedzieć, że to był taki gambit Maldiniego. Poświęcamy fatalne podanie po to, żeby sprawdzić, czy Kiwior potrafi się dobrze ustawić. Potrafi. No dobra, ale to już bez takich strat, mordeczko. Chyba że? <laughs> Kuba Kiwior! Kuba Kiwior! Co to jest za stoper na razie? Niesamowita karta za piętnaście tysięcy monet.
No i to jest dwa zero. To jest Rage Quit i to będzie trzy zero w kwalifikacjach, więc znakomity debiut Pedriego w drużynie, tej nowym, nowej drużynie, Kiwiora w drużynie super. Pięć meczów jeszcze Kiwiora na zero z tyłu i stwierdzę, że to jest stoper, który może podpasować do każdego składu. Naprawdę. dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu, Pedri, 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 Pedri. Ależ asysta Pedriego. Mua! La Masia. La Gracia znaczy się. A, widzisz. Oj, chłodzik, cała nadzieja wydaje mi się w przyszłym sezonie, jeśli już to konkurencja i FIFA dwadzieścia pięć, jeśli się pojawi, to myślę, że też F C dwadzieścia pięć będzie, jakby F C dwadzieścia pięć może być tylko lepsze, jeśli pojawi się FIFA dwadzieścia pięć dodatkowo obok. To może być naprawdę piękny czas dla graczy. No ale to w przyszłym roku, znaczy właściwie już w tym, ale jest duża szansa, że wejdzie coś, dlatego że po prostu FIFA sprzeda swoje prawa, no swoją markę, swoją nazwę innej firmie, tak? A teraz w tym roku nie mogli tego zrobić. Nie mogli od razu wejść na konkurencję, bo mieli, yy, mieli w umowach to podpisane wszystko, że jak się rozstają z E A, to E A sobie zastrzegło takie prawa, nie? Świetnie, Bruno. To już musi być gol. Tak jest. Ładny pressing na połowie przeciwnika. dwadzieścia wirtualnych minut do końca spotkania. Można... O, nie, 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 nie. Dobra, w sensie widziałem tutaj sytuację dosyć groźną. Wydawało mi się na pierwszy rzut oka, ale spokojnie. Kuba Kiwior. Kuba Kiwior jeszcze faulowany, ale Kuba Kiwior postanawia wyprowadzić piłkę. Nie. A dobra, uff, uff, uff. Kochany sędzia, kochany sędzia. <laughs> Cofnął ten przywilej. Kiwior, nie szalej. Daj przerzut na, dru- na drugą. O! I będzie trzy. I będzie trzy. trzy nil. Pedro González López kontra Larry Dutour. Mhm. On Ter Stegen złoty. Virgil. Jedziemy. Czy da dobrą piłkę? Mm-hmm. No dał piłkę. Rywal ze stratą. Pedri. Pedri! I jednak! Piękna trivela Pedriego. Da się tak strzelić jednak nadal, okej. Co daje naciskanie lewej gałki? Nic. Po prostu ją naciskam, o tak jak tutaj, no po prostu, bo mocno, bo mocno wychylam ją. O, mocno wychylam, wychylam ją w lewą.
I w prawą stronę. I dlatego lewa gałka jest naciskana czasem. Okej. Dobra, kolejny rage quit. Dziękujemy bardzo za ten mecz. To wszystko na zero wszystko. Wszystko na, na, na zero. Ile to już? siedem meczów, czyli to jest pięć meczów Kiwiora, tak? W podstawowym składzie. Znakomity stoper. Znakomity stoper. Yy, teraz Kiwior. Zadanie ciężkie? No ciężkie. Cruyff, Puskas, Ribery, Garrincha. Dobry skład przeciwnika. Ładnie. O, ależ pięknie teraz Kylian. Co zrobił teraz Vini? Kapitalne ogranie stopera. Brawo, Bruno. Może być kontra na zamknięcie spotkania. Świetne podanie. Bruno Fernandes. I to jest zamknięcie spotkania, tak? To jest Rage Quit? Haha. Wykrakał. Wykrakał Bejotti. I osiem zero w kwalifikacjach mamy. Dobra, So Club. So Club, ostatni dziesiąty meczyk, paczki. No i miejmy nadzieję, że Kuba Kiwior utrzyma fantastyczną pasę. Yy, osiem meczów bez straconej bramki. Yy, drużynowo. A też docenimy Jaszyna, bo tutaj naprawdę dobrze broni też. Ładnie. Dobra piła. Zgraj to, zgraj to, zgraj to, zgraj to, zgraj to. No właśnie, no właśnie. I dobra. To był dużo prostszy mecz chyba. Tak jest. Także koniec kwalifikacji. osiem czystych kont Kuby Kiwiora. No coś pięknego, naprawdę. Ym, wiadomo, dziesięć zero w kwalsach, więc jakieś paczki tutaj sobie jeszcze otworzymy. Może coś, coś człowiek zarobi. Ym, pewnie nie za dużo, ale no zbieram jakieś też monety, bo zerknijmy, jak to tam wygląda, jeśli chodzi o jakieś paczki z wypożyczeniami. Ostatnio one nie oddawały, niestety. Nawet ta siedemset tysięcy monet. O zgrozo, że ja ją otworzyłem. Paczki promocyjne. Mhm. Właśnie nie chcę karty piłkarskiej przyszłych gwiazd, tylko mi chodzi, jeśli już, to o ikony przyszłych gwiazd. A żeby ikony przyszłych gwiazd mieć, to trzeba mieć sześćset pięćdziesiąt tysięcy monet. Ym, no tak, także aktualnie to w ogóle, w ogóle poza moim zasięgiem finansowym jest. Jakimkolwiek. Jakimkolwiek. Dobra, no to paczki, no to paczki. Paczka za pięćdziesiąt. Paczka za pięćdziesiąt, ale tu złoty Senegalczyk, Sadio Mane. Sadio Mane, dobra, osiemdziesiąt sześć overalla. Jakiś pieniądz za niego weźmiemy. Pytanie ile... O, nie za dużo. Poniżej dziesięć tysięcy monet. W porządku. Dobra, to na Quicksell.
No ale zawsze dziesięć tysięcy monet. B J. Grosz do grosza. I coś się uzbiera. Yy, potrzebujemy sześćset pięćdziesiąt tysięcy monet. No to już teraz tylko sześćset czterdzieści, tak? Stoper z Włoch, środkowy obrońca. O, to nie może być dobry traf. No właśnie. No właśnie, bo to jest Mancini osiemdziesiąt trzy. Okej. To na listę transferową, to na Quicksell, no i paczka za sto tysięcy, niech odda, proszę. Portugalia. Lewy obrońca, Joao Cancelo. Mhm. Ale na podwójnym walkoucie. Dobra, czyli tu mamy dziesięć tysięcy monet. A tutaj obok, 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 kto to? No dobra. Hop. Hop osiemdziesiąt osiem. No za nią trochę więcej będzie. Za nią trochę więcej będzie. Yy, Okej. Za nią ile? <laughs> dwadzieścia niecałe. Dobra, czyli trzydzieści tysięcy monet plus quicksellujemy sobie resztę. Yy, czyli tutaj dają nam quicksell to siedem tysięcy czterysta. No dużo człowiek nie zarobił za te kwalifikacje. Ale przynajmniej Kiwior to. To się każdy ze mną może zgodzić, nie?